Hej wszystkim! Z tej strony Kate i słuchajcie, kupiłam nowy dodatek.
Yeah. Osbu Ilfemanza.
Tak, mam licealne lata, chociaż szczerze mówiąc to nie wiem, czy w najbliższym czasie będziemy mogli jakoś super skorzystać z całej funkcjonalności tego dodatku, ponieważ w tym odcinku jedziemy najprawdopodobniej ostatni raz na wakacje do Selvadorady, a później e, Linda będzie się stawać młodą dorosłą, więc w sumie to w momencie, kiedy Liz stanie się nastolatką i zostanie oficjalnie Jasminą, to ona w sumie będzie mogła chodzić do liceum, więc hmm, okej, dobra, zobaczymy.
Levish. Las Prexi. Quexi Fazulia. Durshna Pinkoya Slum Flangy. Musti. Spinaliba. Phoebe Delurbo Rinka. Shinisi Fimo Finbanarbe. Zalahoy Tombra Abaziric. Oob, oob, oob. Fabarani Zimze.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale ta gra mi zaczęła tak źle chodzić, gdzie jak ją włączyłam, to jeszcze było okej, a teraz po prostu nieważne co zrobię, to i tak po prostu jakoś tak się dziwnie wiesza.
Yes.
E, więc mam taki plan, że pojedziemy na te wakacje od razu i weźmiemy tylko i wyłącznie Christophera i e, Larę, bo jakoś tak będąc tam na miejscu nie chcę tracić czasu na wszystkich, szczególnie, że Liz ma nie wychodzić z domu, więc nie chcę tutaj wszyscy zostaną, weźmiemy tylko tą dwójkę na te wakacje. Hmm, nie zawsze cała rodzina musi jeździć, prawda? No i rzecz, na którą jestem troszeczkę zła, to to, że ja chyba nie dostałam tych rzeczy, które można było dostać, jak się kupiło grę przed ósmego września. I co prawda kupiłam wersję pudełkową, ale teoretycznie to też powinno działać. Nie wiem, czy ja coś źle zrobiłam, to się, czy to się jeszcze nie ściągnęło, czy faktycznie muszę pisać do nich, żeby dać znać, ej, nie dostałam, proszę mi dać, nie wiem. Bo może faktycznie kupiłam jakąś taką wersję, do której tego nie ma. Nie mam zielonego pojęcia. E, później będę się martwić, do ósmego września mam jeszcze trochę czasu, nie? <laughs> Dobra, ale myślę, że nie ma co przedłużać. Zostawimy tutaj całą tą część rodziny główną, yy, dziedziczną. I Jezu, Dalia... Okej, dzwoniła Dalia, a... Głupie są te telefony. Nieważne. Jedziemy na wakacje, chociaż Lara jest zmęczona. Wspaniale. Spałaś w nocy, dziewczyno. Dobra, wyśpisz się na miejscu. A, i w ogóle teraz mamy całe to trendy. I towarzyskiego króliczka. Oj, rany. No. Będziemy powolutku ogarniać te wszystkie rzeczy, ale teraz jedziemy na urlop. Co? <laughs> Co? Jezu, zostawić dziewczynę na pięć sekund samą. Kupiłam jej nowy dodatek, raz ją wysłałam do szkoły. Dobra, towarzyski styl życia. Mhm. To, to się okaże, dziewczyno. Jak dam ci tą niezręczną towarzysko. W ogóle co? Ją tak chyba będzie trzeba wysłać na terapię stylów życia. Raz poszła do szkoły. Nic z nią nie robiłam. Towarzyski styl życia. No chyba nie. W ogóle miśki, spaliście cały dzień. O nie. O nie. No dobra, kurde, bez sensu. Oni przyjechali tu o dziesiątej, ona była tak zmęczona, że poszła spać.
Uff, nie planowałam, żeby spali tak długo. Miała tylko trochę wypocząć. Dobra, pójdziecie do dżungli w nocy. <laughs> Bywa i tak. Tak, godzina dwudziesta to idealna pora, żeby się wybrać do dżungli. Bardzo to jest odpowiedzialne i bezpieczne. Um, czy wy macie jakieś... Macie na pewno namiot. Macie dużo rzeczy, ale wy chyba nie macie żadnego jedzenia. Aż jedną porcję żywnościową macie, a Christopher ma dwie. Trochę kurde mało, najwyżej będą jeść te owoce. Ale ja nie chcę tracić czasu. A, wspaniale. Nic nie widać. Ale trudno, nie obchodzi. Jeszcze leje deszcz, nie? Nie obchodzi mnie to. Idziecie do tej dżungli. Choćby nie wiem co. Lara właśnie torowała sobie drogę przez gęstą dżunglę, gdy nagle zauważyła obozowisko. Wokół nic, tylko zarośla i ani żywego ducha. E, nie ma jednak pewności co do tego, czy miejsce rzeczywiście jest opuszczone. Czy Lara powinna się tu rozejrzeć? Możesz. E, sprawności fizycznej. Rozejrzyj się po cichu. Dobra, no ona sprawność fizyczną chyba ma na maksymalnym, nie? Lara cichaczem rozgląda się wokół, w obozowisku nie ma nikogo, wygląda na porzucone. Nagle Lara spostrzega artefakt pozostawiony i postanawia go sobie wziąć. <laughs> Okej. Kiedy zabiera y, się do odejścia, z gęstwiny wyskakuje rozzłoszczony Sim, który rzuca się na nią w po- za nią w pościg. Yy, gonitwa przez dżunglę trwa dość długo. Okej, ale chyba yy, o, o, standardowo. Lara okradła go. Mhm. Ej, to co zdobyłaś? <laughs> A, po prostu taki posąg. A to się liczy do tego? Chyba nie. Tylko muszą być konkretnie te skarby typu żaby, talerze i tego typu. Znaczy talerze. To są kalendarze chyba? E, dobra, ale tu się nie da. E, czyli po prostu idziemy dalej. Lara potyka się i jej torba ląduje w samym środku ruchomych piasków. Nie wiem, jaki ona ma ten... Dobra, zuży, zużyj maczetę, bo nie wiem, jaki masz poziom logiki. E, maczeta okazuje się idealnym sprzętem do tego zadania. Okej. A straciłaś maczetę? Ile ty ich masz jeszcze? Bo co jak co, ale maczety są bardzo po- potrzebne w dżungli. siedemnaście. A, to spoko. <laughs> I chyba ten kwiat zdobyła. Dobra. I co teraz? Co dalej? Gdzie dalej?
Tutaj. W sumie to jest spoko miejsce, bo chyba tutaj od razu będzie ta, ta skrzynia, więc idź tu. A w zasadzie to Christopher też mógłby gdzieś torować drogę, tylko wtedy on mógłby podkraść możliwość zebrania skarbu Larze, więc wolałabym nie. Tylko że biedny chłop nie ma co robić tak <laughs> naprawdę. Możesz bawić się w deszczu. <laughs> Nauki kosmiczne? Dobra, zużyj kwiat. <laughs> Eee, Lara delikatnie puka w jajo kwiatem. Okej, dobra. Okej, tak, tak. A, tam są te łaźnie! To nie, to jeszcze inaczej to zapamiętałam. Ale tak, weź Christophera ze sobą. Czy my możemy przejść tutaj? Możemy. To super, to utoruj drogę maczetą, bo... Yy, Christopher może sobie popływać <laughs> w tym czasie. Bo tu jest skrzynia, której kiedyś nie zauważyłam. Teraz będę mieć okazję ją zebrać. Wspaniale. Rękami? Rękami ci kazałam naprawdę? Ojeju. Lara natrafia na coś, co wygląda na opuszczone obozowisko. Resztki ogniska i porzucony plecak wskazują na to, że niedawno wypoczywał tu inny poszukiwacz przygód. W plecaku nadal może być coś cennego lub niebezpiecznego. Czy Lara powinna zajrzeć do plecaka? Okej. Co my tu mamy? Logikę. E, zużyj maczetę. Dużo masz tych maczet. Niech będzie. Lara postanawia e, odsunąć się od plecaka na bezpieczną odległość i przecina go na pół maczetą. O Jezu, ale zabiłabym taką babę. <laughs> E, wówczas wypełza z niego niebezpieczny skorpion, który po chwili znika pomiędzy drzewami. O matko. W środku plecaka Lara znajduje całą masę użytecznego ekwipunku. Okej. Okay. Co znalazłaś? O! Żywy niebieski ślimak morski. Yy, I wodę. Super. Nie no, Laro, świetnie ci idzie. Dobra, czyli mamy te... Jezu, jest tak ciemno, że ja to absolutnie nic nie widzę. Ale tu gdzieś była skrzynia. Kiedyś. Chyba. Noc w Simsach jest tak ciemna, że po prostu ja pierdzielę. Gdzie ta skrzynia jest? Bo tyle osób mi zwróciło uwagę, że no, pominęłam skrzynię, a no i nie widzę. Tutaj, ale to jest taka zwykła skrzynia skarbów, a nie taka super skrzynia skarbów. Znaczy zawsze coś, ale ona chyba była w innym miejscu i była inna ta skrzynia. To chyba się zmienia troszeczkę. Świetny wyjazd, na razie nic nie zrobiliśmy. <laughs> Jest trzecia w nocy. Jej. Wiedza archeologiczna. E, tyle rzeczy mamy, dobra, użyj tego. Cokolwiek.
Znalazłaś ty wreszcie coś pożytecznego? Jakiś skarb czy coś? Tym razem to chyba zupełnie nic. Może to jednak trzeba wykorzystywać te, te mm, zdolności swoje, a nie ekwipunek. I to daje więcej sensownych rzeczy. Okej, mamy super skrzynię. Czy to jest taka super skrzynia? Nie, to chyba znowu jest zwykła skrzynia. I tu już byliśmy, bo tutaj jest to łowisko takie. Tu chyba kiedyś spaliśmy, nie? Chyba tak. Tylko jeszcze nie zrobiliśmy absolutnie nic do ten... Do... <laughs> do... Um, aspiracji. Super! Tu chyba dalej nie ma żadnego przejścia. Bo się musimy cofnąć. Tylko no na razie, kurde, czarno to widzę. Ani żadnej lepszej skrzyni, ani żadnego skarbu. Tu możemy przejść i tu już na pewno będzie jakaś super skrzynia. Mam nadzieję. Czy to są trzy skałki koło siebie? <gasps> No to kurde, Christopher, wreszcie, wreszcie się na coś przydasz. Chodź, kop. Kapibary, okej. Można użyć toniku albo charyzmy. Okej, użyj toniku. Eee, Lara ostrożnie podchodzi do małej kapibary i obmywa ją wodą. Kapibara wygląda teraz na dużo szczęśliwszą i wkrótce odpływa. Gdy znika z pola widzenia, Lara zauważa w wodzie coś błyszczącego i po chwili wyławia nagrodę. Okej. Aha, bo ona teraz... O Jezu! Dobra, weź Christophera ze sobą, pokopiecie później. <laughs> Mam nadzieję, że te skałki jeszcze tam będą, jak będziemy wracać. Tak naprawdę to jest ostatnie miejsce, gdzie możemy te teraz iść do dżungli. E, I jak będziemy chcieli, żeby się odblokowały nowe miejsca, to musimy pojechać na urlop jeszcze raz. Bo teraz podczas tego urlopu to już nic nie znajdziemy. Czyli będziemy musieli chyba wrócić do domu i pojechać jeszcze raz na kolejny urlop. Głupie to jest. Jezu, ta, po prostu ta aspiracja jest taka, że milion razy bo trzeba jechać do tej Selvadorady, bo nie da się zrobić tych rzeczy, na przykład pojechać na przykład na dwa tygodnie do Selvadorady i zrobić to wszystko. No nie, bo się odblokuje parę miejsc, yy, pozbieracie te skrzynki, które są i to tyle na ranie. Dobra. Skrzynki. Czy są jakieś skrzynki? Ale fajnie, że przynajmniej te świątynie za każdym razem wyglądają nieco inaczej. Chociaż tyle. O, okej, ale to wiele nam mówi, dobra. Czyli teraz albo to, albo to. Spróbuj środkową. Najwyżej się posikasz czy coś.
Działa? O, patrz no. Wreszcie masz trochę więcej szczęścia. Okej. Dobra, to możecie razem zejść na dół i może tu coś Christopher pokopie? Yy, albo i nie. Dobra, to pokop jeszcze na górze. O, tutaj przekop. A Lara idzie rozwiązywać kolejne zagadki. Zapraszam. Dobra, czyli możemy albo tutaj spróbować jedno, albo tutaj spróbować. Tu nie mogę. Musi być z- zainspirowana, żeby aktywować tę płytę. Co? No dobra, to spróbuj tą. Może cię to zainspiruje. No nie, no to jest złe. Czyli ona jeszcze musi być zainspirowana? Jak ja mam ją teraz nagle zainspirować? O, super. No i zemdlała. Rozważamy ostatnio staranie się o dziecko? Bello? No chyba nie. Jezus Maria, miejsce jej się w domu zrobiło i już szaleje. Nie, to chyba nie jest dobry pomysł. No, Laro, Boże, Bello, nie. Na chwilę wyjechałam na urlop. Excuse me? I ona naprawdę potrzebuje być zainspirowana, żeby móc to aktywować? A teraz to jest przerażona. Jak ja mam ją teraz zainspirować? No pff. Co? A ja mam te, te kwia... O Boże, te owocki! Jezu, to zjedz wenówkę i zobaczymy, co się stanie. No i proszę bardzo, zainspirowana. Jas. Aktywuj. Jej, dobrze. I znowu mamy zwykłą skrzynię. Czy ja kiedykolwiek znajdę taką super skrzynię? Mam nadzieję. Hmm. Aha, dobra, teraz musi być flirciarska, ale tu chyba coś też można. No spróbuj. Chociaż obstawiam, że tutaj trzeba. Ale a nuż, a nuż. No oczywiście. I co? Brudna jesteś? Oczywiście, że jest brudna. To się umyj. <laughs> Jej! Ej, ale trudne się robią te zagadki, że jeszcze trzeba być w konkretnym nastroju w ogóle, żeby móc coś otworzyć. Kurczę. Aż trzy rzeczy? Ojeju. Nie podoba mi się to. O, a tutaj jest dobre. O, super. No to zapraszam. Jej! Hurra! I mamy super skrzynię. Jas. O, dwie super skrzynie? Ale chyba ta jest taka zwykła.
Okej, skończyliśmy świątynię. Hurra! I zaliczyła nam się skrzynia i chyba jeden skarb omniskański też się zaliczył? Chyba tak. No, mamy podstawę do reliktu. A to miło, dawno żadnych nie było. Ale tu ładnie za dnia. Widać rzeczy. <laughs> Ale tak sobie myślę, że faktycznie byśmy wrócili do domu i pojechali od razu na kolejny urlop, żeby móc po raz kolejny zrobić ten e, świątynię. No bo kurde, ja strasznie chcę w tym odcinku skończyć tą aspirację. No musimy jeszcze jedną skrzynię e, taką super znaleźć, której już raczej nie znajdziemy. E, I e, no jeszcze dwa skarby, które też strasznie kiepsko idą. No ale pogoda na urlop to nam się nie udała. Cały czas leje. Bu. Co? Rozpoczyna się szkolny bal. O nie, zrób się na bóstwo i o nie! No tak, przecież jak ona kończy szkołę, będzie mieć urodziny niebawem. Ale ten szkolny bal jest w niedzielę? W sobotę? Odpuść sobie bal maturalny. Ja myślę, że Linda i tak by nie chciała iść, bo czułaby się zbyt niezręcznie. Ojku, szkoda. W strasznie głupim momencie zainstalowałam ten dodatek pod kątem życia Lindy. No ale trudno, no. Będziemy się skupiać po prostu na licealnych latach Jasminy bardziej. A ta Linda to... No ona i tak by raczej nie chciała iść. Odpuść sobie. I tak teraz jestem na urlopie i nie mam na to czasu. <laughs> Sorki, dziewczyno. To zróbmy tak faktycznie, bo ten urlop i tak im się skończył w niedzielę o dziesiątej rano, więc możemy teraz z niego wrócić, a potem od razu na niego znowu pojechać. <laughs> Czemu nie? Lara doświadczyła dziś mnóstwa rzeczy, o których warto wspomnieć na towarzyskim króliczku. Aby to zrobić, uruchom towarzyskiego króliczka na swoim telefonie. Aby wyłączyć powiadomienia, wybierz yy, opcję wyłącz powiadomienia. Okej. O, opublikuj post o pojechaniu na urlop. Okej. I co? Yy, energetyczna, radosna, yy, stresująca. Energetyczna niech będzie. <gasps> Ale jaja. Dopadł mnie bakcyl podróżowania, choćby lało i grzmiało. <laughs> Cały czas mam ochotę przemierzać nowe szlaki. Urlopie nadchodzę. To tak, zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie lało i grzmiało, ale ona i tak podróżowała przez dżunglę. Yy. Możemy kogoś dodać do listy kontaktów. Możemy Romiego, możemy Titusa. Mamy Titusa?
Nie ma Titusa. Super, ale dodaj sobie swojego narzeczonego. <laughs> Możesz dać Lindę. Eee, I w sumie to tyle. I Luanę też <laughs> możesz dać. Dobra, myślę, że nie ma co zwlekać. Jedźcie od razu na ten kolejny urlop. W ogóle da się tak szybko? Da się. Super. To dobrze. I oczywiście tylko z Christopherem pojedziemy. O tak. Okej. O, zima! Temu cały czas tu leje. Dobra, myślę, że yy, szósta rano to dobra pora, żeby wstać. Jeszcze sobie coś zjedz yy, i idziemy do dżungli. Tak sobie biorę tego Christophera ze sobą, chociaż on w sumie jakoś nie jest mi specjalnie potrzebny, ale... Co, sama będzie podróżować? Nie, bez sensu. Ona majsterkowanie ma niskie. No spróbuj tego doktora Parkera. O, ale dwie skamieliny znalazła? Ej, to dobrze. A jakieś nowe chociaż? Ej, tak! No, sylwadoradyjską nową. Brakuje nam jeszcze dwóch. Ja to czarno widzę, żebyśmy znaleźli jeszcze dwie sylwadoradyjskie skamieliny, ale... I mamy nowego kosmitę. <laughs> Dziwne, ale dobra. Oj, tu jeszcze dwóch rzeczy nam brakuje. Fajnie by było zrobić to na sto procent. No i to, ale to, to wątpię, żeby nam się to udało. Uuu, zużywamy maczetę. Strasznie te maczety zużywamy, ale mamy ich dużo, mogą nam się nawet skończyć na tym urlopie. Okej, teren wokół posmentu wygląda dość podejrzanie. Mm, Lara sprawnie podnosi skarb za pomocą maczety. Okej, to znaczy, że zdobyła jakiś skarb? Mm, nie wiem. Nic mi się tu nie świeci poza tymi skamielinami. No tu się nowego... Chociaż nie, ma cztery na pięć. Okej. To jest niestety zwykła skrzynia. Te super skrzynie są chyba tylko i wyłącznie w tym... W świątyniach. Kiedyś mi się wydawało, że tu była taka super skrzynia, ale to się chyba bardzo zmienia. To jest tak losowe, że czasem są te fajniejsze skrzynie, a czasem nie. Oj, nie udało nam się wrócić, żeby pokopać te skałki. Wielka szkoda. Może jeszcze dalej będą tutaj teraz. I została tylko jedna skałka. Ale tak czy inaczej Christopher może ją przekopać. A co my tu mamy do przejścia? Tutaj jest przejście i tu są te łaźnie. Tu możemy przejść dalej. Tu możemy przejść. Wszystko jest tak samo jak było i tu jest zamknięte. Hmm. To ja myślę, że żeby nie tracić czasu, po prostu pójdziemy od razu do świątyni może. I po raz kolejny świątynia. Więc zapraszam cię, Laro, badaj rzeczy.
O, ale tu są skałki z tego co widzę. O ja, to Christopher będzie miał co robić. Fajnie, <laughs> dobra. Tu kop. Tu kop i to możesz później przekopać. Ja tu widzę, że jakaś imprezka była. Są głośniki, jest barek. Okej. Nie ma to jak pojechać na dwa urlopy w jedno miejsce w ciągu jednego weekendu. <laughs> No okej. Co ci się tu świeci? Co to jest? Jakie dziwne. No okej. Mam nadzieję, że to coś na szczęście. No jedno jest dobre. No to sprawdź jeszcze to. A nuż tu ci wyjdzie coś pozytywnego, ale wydaje mi się, że tu będzie trzeba. No bo tu też jest jedno dobre, ale nie. Okej, tutaj spróbujmy. Stan pobudzenia, jasne, nie ma problemu. To będzie wigrówka, tak? Zjedz to. Przy okazji jeszcze głód sobie zaspokaja tym. <laughs> Więc w sumie nie najgorzej. I aktywuj. Jak się okaże, że to nie jest dobre, to się zdziwię. Nie! Zawsze chodzi o to. Bo jest trudniejsze. Okej, mamy skrzynię. I tutaj badaj. O, kolejną nową skamielinę mamy! Tym razem Christopher znalazł. Ej, to brakuje nam już tylko jednej. Znaczy tej sylwadoradyjskiej, bo normalnie to dwóch. Ej, nieźle! Jakbyśmy ją znaleźli, to by było super. Dobra, czyli tutaj żaden. Tutaj jeden. A tutaj dwa. Hmm. Ryzykowne. Innych rzeczy tutaj nie ma.
Get a bow, huh?
E, niestety. Dobra, ciekawe co nam się stanie. O, posikała się. Oh well, bywa. Weź się umyj szybciutko i próbujemy dalej. I bo wam się urlop kończy za sekundę. Przedłużymy. Trudno. Musimy go skończyć. Dobrze. Więc w takim razie próbujemy tutaj. Może grot. Serio? Ech.
I znowu jest brudna. <laughs> Super. A ty co znalazłeś? Podstawę do reliktu? No jak potrzebowałam podstawę do reliktu, to nikt nie miał, a teraz nagle wszędzie są. Super. E, kop dalej. No, do trzech razy sztuka, jak to mawiają, prawda? Weź się jeszcze raz sprysznicuj. W sumie mogłam się z tym wstrzymać, aż otworzymy te drzwi, no ale dobra. Mm, I co? E, co my tu mamy? Mamy tu coś? A jest, dobra. Jest yy, super skrzynia skarbów. Niech w środku będzie jakiś skarb, to skończymy jej aspirację. Noż kurde! Teraz jakbym zrobiła misklik i wróciła do domu, to byłby straszny przypał. Przedłuż urlop. Chociaż ja już chcę wracać, no ale kurczę... No musimy otworzyć tą skrzynię przecież. Nie po to jechałam drugi raz, żeby nic nie osiągnąć za drugim razem. Jej, Lara znalazła najwspanialszy skarb w świątyni. Simka powinna się rozejrzeć za innymi tajemnicami, okej. I spełniona aspiracja! Wspaniale, dobra. <laughs> Udało nam się. Zrobiliśmy to. Hurra. A co ty znalazłaś tym razem? Ehm... A nie zaraz, bo ja byłam w wyposażeniu Christophera. Jak zwykle. Uuu, ej, mam jakiś super ten kalendarz. No dobra, to jestem usatysfakcjonowana. I góra od reliktu. No często tak mam, że coś myślę, że tu robię w czyimś wyposażeniu, po czym się okazuje, że to nie ten sim. Ech, ej, ale super. Super. Czyli brakuje nam tylko jednej sylwadoradyjskiej skamieliny. Mm. Dwóch rzeczy do wykopania i... <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu żab. Ale kalendarze mamy wszystkie. I ten jest taki najbardziej fajny. Uuu, nice, dobra. <laughs> O co chodzi z tymi podstawami do reliktu? Czemu ja teraz tyle tego znajduję? Dobra. Wróćcie się wyspać, odpocznijcie sobie troszeczkę, bo jutro jakoś w miarę wcześniej chciałabym wracać do domu. Okej, możemy wrzucić nowy post. Wspaniale. E, może tym razem radosny. Spełniliśmy aspiracje, hurra! E, na samą myśl o, uro- o, o urlopie ogarnia mnie wewnętrzny spokój. E, a co się będzie działo, e, jak już e, wolne się zacznie? No w zasadzie to wolne ci się kończy, no ale dobra.
No nic, to myślę, że czwarta rano możecie wracać do domu. O, gra się zrobiła płynna. Cieszę się. No i oczywiście czwarta rano i w domu nikt nie śpi, nikt nie jest śpiący. Tak żeby inaczej. O, Lara słynie z wiedzy! O, teraz Lara będzie dostawać rzeczy również. Wspaniale! Cieszę się! Taki był plan, żeby teraz mogła na tym zarabiać grube dolary. Znaczy simoleony. Okej, no to aspiracja Lary wypełniona, a w następnych odcinkach będziemy się skupiać już w zasadzie na Jasminie, bo w następnym odcinku będzie mieć urodziny do nastolatki, więc będziemy oficjalnie zaczynać jej pokolenie. No najprawdopodobniej faktycznie w miarę szybko tą e, Larę hajtniemy i wyprowadzimy. No i tyle, kurde, szykuje się kolejne pokolenie, które szczerze, jeśli chodzi o jego wyzwania, nie zapowiada się jakoś super ciekawie, ale coś tam wymyślę, żeby się działo dużo. Szczególnie, że teraz możemy chodzić do szkoły, więc nie wychodzenie y, Jasminy z domu nas nie obchodzi, bo mamy aktywne liceum. Jej! Wspaniale. No, no póki co bardzo dziękuję wam za oglądanie. No i do następnego. Pa, pa!